Nie rzucaj się na nią.
Dzisiaj odbywa się wielobój pionierkowy, w którym dokształcamy swoje zdolności manualne i dokończamy obozowe urządzenia.
Niedługo by nie spadało. Okej. Okej.
<laughs>
Ale spadło.
Nasz obóz odbywa się w Cichem koło Zbiczna. To jest w powiecie brodnickim, w Kujawsko-Pomorskim. Jakieś 2,5 godziny drogi od Bydgoszczy, skąd jesteśmy. Czas na krótkie oprowadzenie po obozie. Na lewo mamy parking. Kawałek dalej znajdują się sanitariaty. O kurde! Jak wyszło? Świetnie! Teraz skręcamy w prawo, gdzie znajduje się podobóz drużyny Niezłomnych, czyli jednej z najnowszych drużyn w naszym hufcu, która przyjechała z nami na doczepkę, żeby się trochę od nas pouczyć. Po prawej mijamy kuchnię i krąg ogniskowy. Idzie druh Bartek, druh Bartek ucieka od nas, nas nie lubi.
Ucieka, bo się boi.
Boi się, że go nagrają, niestety go nagrali.
Jak na Sunset Beach teraz. I kto tu ma parcia na szkło? <laughs>
Po prawej mamy obozowisko najstarszej części naszego szczepu, czyli 7. Bydgoskiej Drużyny Starszoharcerskiej Wędrowniczej Forward. Kawałek dalej jest podobóz harcerzy młodszych. Jeszcze podobóz zuchów. Na podobozie zuchów jest też domek kadrówka. Już na koniec naszej wycieczki plac apelowy.
Wszyscy wiedzą, że oszukujesz. Zaraz za obozowiskiem Forwardu, wychodząc tylnym wyjściem, trafiamy na dużą polanę z kolejnym miejscem ogniskowym i boiskiem oraz naszą forwardową gwiazdą. Będziemy robić podpłomyki, jedzenie zawsze spoko, lubię jeść. A każdy lubi jeść. Zwłaszcza harcerze. A wędrownicy?
Się nie bawił, nie ruszy. Wiesz co, ej, będziemy rozpalać ognisko wieczorem.
Są podpłomyki na bogato, bo z ziołami. Czas na degustację. Ale dobre. Jezu, ale jakie dobre. Teraz wracamy na kolację. A po kolacji będzie karaoke, ale oni o tym jeszcze nie wiedzą. Ale w tą stronę to tej góry mogłoby nie być. Przygotowaliśmy karaoke. Teraz będzie się działo.
Będzie się działo.
Będzie się działo.
Wszystko to, bo ciebie kocham i nie wiem, jak bez ciebie mógłbym żyć.
Halleluja!
Agnieszka już dawno tutaj nie mieszka. To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Jesteśmy wolni. Możemy iść. Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść. Możemy iść. Jesteśmy wolni. Jesteśmy wolni. Nie ma już nic. Nie ma już nic, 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 nic. Koniec.